Witam Was wszystkich serdecznie, z Wami Irina Liszczuk. Moi drodzy, chciałabym dzisiaj porozmawiać na temat, jak mi się wydaje, bardzo ważny, dlatego że ten temat dotyczy każdej osoby, a mianowicie chciałabym porozmawiać o tak zwanych słabych dniach w naszym życiu. Co wtedy robić, żeby na długo tam się nie zatrzymywać, bo im dłużej tam będziesz, tym gorzej i ciężej będzie wychodzić z tego stanu. Nieraz bywa tak, że takie dni przychodzą po prostu z niczego, jest wszystko w porządku, jest wszystko dobrze i nagle zaczyna wszystko drażnić. Jednych denerwuje zachowanie dzieci, drugich denerwuje, że tych dzieci nie ma. <laughs> Jednych denerwuje mąż, jego trzeba wytrzymać. Innych denerwuje, że nie ma tego męża i nie ma kto docenić. Lub żony, jestem kobietą, więc będę mówić, że męża, tak? I jak widzisz, że to nie czynniki zewnętrzne wpływają na taki stan, bo dla jednych to jest pożądane, a inni mają tego serdecznie dość. Więc nie to wpływa na stan takiego zdenerwowania, gniewu, tylko twój stan wewnętrzny powoduje takie sytuacje. To nic innego, tylko dysharmonia, która jest w tobie. I co radzę wtedy zrobić? Radzę wtedy wyłączyć umysł i połączyć się z duszą. Bo to jest bardzo ważne. Bardzo ważne znaleźć spokój w środku siebie, bo tylko tam możesz znaleźć ten spokój, nie w umyśle. Ponieważ dusza jest twórcza, bardzo dobrze w takich dniach, w takich sytuacjach, w takich stanach wyrażać siebie przez twórczość lub rysować przez taniec, muzykę. Bardzo ważne być na przyrodzie. To bardzo pomaga. Trzeba obowiązkowo uziemiać się.
Techniki oddychania pomagają w takich sytuacjach znaleźć harmonię. I co bardzo ważne, broń Boże, nie obwiniać siebie, bo poczucie winy do niczego nie doprowadzi. Na pewno nie pomoże w takiej sytuacji i nie rozwiąże ten problem emocjonalny, w którym jesteś. Co jeszcze trzeba w takich sytuacjach pamiętać? To, że taki stan nie trwa wiecznie. Wszystko przemija i to też przeminie. Trzeba pamiętać, że tak naprawdę to ty zaplanowałaś, ty stworzyłaś taką sytuację i ten stan emocjonalny. Nikt inny na to nie wpłynął, tylko i wyłącznie ty. A to, że nie podoba ci się, to efekt twojego planu, twojej twórczości. No to właśnie to, że ty jesteś twórcą, ty możesz to zmienić. I kiedy ten stan, te emocje przyjmiesz z wdzięcznością i rozpuścisz w swoim świetle miłości, to ta emocja negatywna przetransformuje się na światło i to światło dołączy do twojego światła i ty zaczniesz jeszcze bardziej promieniować na zewnątrz swoim światłem. A kiedy promieniujesz, to o tym doskonale wiesz, że otoczenie to czuje. Tym samym ty pomożesz sobie, pomożesz swoim bliskim i tak naprawdę pomożesz planecie. I to nic innego, tylko twoje doświadczenie. A każde nasze doświadczenie pomaga planecie Ziemia. I wiesz o tym, że weszliśmy w epokę, kiedy trzeba nauczyć się myśleć, o czym myślisz.
Jeżeli w starych energiach bardzo ważne było nasze słowo i działania, to teraz już ważne bardzo nasze myśli, bo to myśli kształtują nasze życie. Więc nowa szkoła nauki. Pomyśleć przed tym, jak pomyślisz, bo to natychmiast się spełnia. Na pewno to zauważyłaś. Tylko pomyślisz i już masz. Więc jeżeli tą sytuację, w takiej sytuacji ty mówisz, że jestem do niczego, jestem zmęczona, mi jest źle, to tak będzie. Inaczej nie będzie. Będziesz zmęczona, będzie ci źle, będziesz ty do niczego. Natomiast kiedy tą samą sytuację przyjmiesz w ten sposób i powiesz, że tak, to jest czas dla mnie. Tak, mam o siebie zadbać. I mam ze sobą popracować. Po prostu zatrzymać się. To ta sytuacja przyjmie zupełnie inny obraz, zupełnie inny obrót. I zupełnie inaczej przejdzie. Nawet nie zauważysz kiedy. Kiedy ja miewam tak zwane słabe dni, dzięki Bogu miewam bardzo rzadko i tylko z powodu <laughs> przemęczenia fizycznego, bo mam bardzo, bardzo, bardzo dużo zajęć i kiedy czuję, że właśnie nadchodzi taki dzień, to takie dni, raczej u mnie nie dni, może bywa, że tam 2 dni, bywa to dni, to ja zatrzymuję się całkowicie z pracą, bo daję też organizm o sobie znać. Wtedy ja wyjeżdżam na przyrodę na cały dzień. Wieczorem idę na saunę. Świat dla mnie nie istnieje, jestem tylko ja, kochana, najważniejsze. I w ten sposób regeneruję się i w ten sposób ja wychodzę z tego stanu. I To jest świadome podejście. Wiem, że tylko ja rozwiążę ten problem, bo dla mnie to nawet nie problem. Tą sytuację. Przez zatrzymanie się i udzielenie sobie jeszcze większej uwagi niż na co dzień to robię. I kiedy to zrobię dla siebie, momentalnie, momentalnie przychodzi ulga. I zaczynam znów normalnie funkcjonować. Więc pamiętaj o jednym, że jeżeli jest problem, to nie jest problem zewnętrzny. To jest tylko i wyłącznie problem wewnętrzny. I tylko tam trzeba zwrócić się i tylko tam trzeba sięgnąć, żeby rozwiązać ten problem. Więc życzę Tobie, żeby jak najmniej miałeś w swoim życiu takich dni, żeby Twoje życie było wypełnione tylko radością, tylko szczęściem, wielką miłością, bo tą miłością jesteś Ty. Do następnego. Do zobaczenia.